Cześć, nazywam się Zbyszek Kordys, jestem fotografem i chciałbym podzielić się z Wami swoimi wrażeniami z ponad trzymiesięcznego już użytkowania statywu. Statywu marki Leofoto, model nazywa się Ranger L S trzy dwa pięć C. Opowiem o tym, do czego używałem tego statywu, opowiem o tym, z jakimi aparatami go używałem, opowiem o tym, co mi się podobało w trakcie używania tego narzędzia, opowiem też o tym, co mi przeszkadzało, to są małe drobiazgi. I mam nadzieję, że dzięki tym informacjom będzie Wam łatwiej podjąć decyzję o tym, czy ten statyw warto kupić, czy też nie. Na początek kilka słów o tym, jak ten statyw jest zbudowany, o tym, co go wyróżnia spośród większości innych statywów, w związku z tym też o tym, dlaczego właśnie ten statyw wybrałem. Szukałem statywu małego i jednocześnie na tyle wysokiego, żeby po maksymalnym rozłożeniu statywu aparat znajdował się co najmniej na wysokości mojego oka. Też polecam Wam właśnie użycie tej zasady, kiedy wybieracie statyw. Bardzo niekomfortowo fotografuje się, musząc się schylać i garbić po to, żeby zobaczyć coś w wizjerze aparatu. Szukałem więc statywu małego, czyli takiego, który po złożeniu będzie zajmował nie więcej niż pięćdziesiąt kilka centymetrów, dlatego że wtedy taki statyw zaczyna się mieścić w walizce, którą możemy ze sobą wziąć jako bagaż podręczny do samolotu, w tym małym i średnim rozmiarze. Ten mały rozmiar wynika też z tego, że statyw jest pozbawiony kolumny centralnej, czyli wysokość aparatu możemy regulować tylko i wyłącznie wysuwem nóg. Trzeba skorygować tą wysokość równocześnie na wszystkich trzech nogach. Tak wygląda statyw, który posiada kolumnę centralną. Oczywiście to działa w ten sposób, że jednym ruchem możemy odblokować tą kolumnę centralną i zmienić wysokość. To ułatwia bardzo fotografowanie. Wiąże się też z pewnymi niedogodnościami, bo są takie statywy, które przy maksymalnie wysuniętej kolumnie centralnej tracą naprawdę sporo na sztywności. Właściwie chyba wszystkie statywy serii Ranger są pozbawione kolumny centralnej. Dzięki temu ten statyw w obwodzie jest bardzo mały. Można go porównać objętością do takiego dużego obiektywu stałoogniskowego czy zmiennoogniskowego, czyli zajmuje też po prostu w bagażu mniej miejsca. Mamy więc statyw, który jest wystarczająco wysoki, żeby po maksymalnym rozłożeniu nóg i przypięciu aparatu wylądować wizjerem na wysokości mojego oka. Ja mam metr siedemdziesiąt dziewięć wzrostu. I ten statyw spełnia ten warunek dosłownie na styk, czyli ok. Mamy statyw, który Jest na tyle krótki po złożeniu, że mieści się w walizce. Super. No i mamy statyw, który, ponieważ jest zbudowany z włókien węglowych, rurki są karbonowe, jest bardzo lekki. To nie byle jaki karbon. Dzisiaj większość chińskich firm robi, robi statywy karbonowe, ale te rurki są produkowane w Japonii przez, przez firmę Toray. Są naprawdę super sztywne. Statyw jest naprawdę bardzo sztywny. Wraz z głowicą, w tym wypadku ta głowica jest sprzedawana w zestawie, głowica kulowa, również oczywiście marki Leofoto, L H czterdzieści, waży, zerkam do notatek, poniżej dwóch kilogramów, kilo dziewięćdziesiąt pięć, czyli super. Jest taki parametr, który wzbudza zawsze na mojej twarzy lekki uśmiech, którym się chwalą wszyscy producenci, to udźwig statywu. I producent chwali się w przypadku tego statywu możliwością przypięcia do niego aparatu z obiektywem o wadze o dwunastu bodajże kilogramów. Nie polecałbym robienia takich rzeczy, bo ten statyw nie nadaje się do tego, żeby fotografować, nie wiem, kamerą osiem na dziesięć cali z antycznym obiektywem, która będzie ważyła dziesięć kilo. Natomiast spokojnie, absolutnie spokojnie wytrzymuje wagę dość dużych i ciężkich aparatów, których ja używałem w trakcie fotografowania. Moje aparaty ważą w przypadku Mamii to jest ponad półtora kilograma, w przypadku Hasselblada to jest ponad dwa kilogramy z jakimś średniej wielkości obiektywem. Robiłem zdjęcia i w warunkach dużego nasłonecznienia, gdzie przy minimalnych czułościach czasy naświetlania były dość krótkie, ale robiłem też zdjęcia o zmierzchu i po zmierzchu, gdzie czasy naświetlania były trochę dłuższe. I ten statyw absolutnie poprawnie ustabilizował aparaty. Zdjęcia są ostre, zajmuję się również drukiem, drukuję w dużych formatach. Zwracam uwagę na to, czy statyw rzeczywiście w pełni stabilizuje obiekt. Nie oceniam tego na podstawie miniaturek na Instagramie, tylko patrzę się na to na dużych wydrukach. O głowicy słów kilka. To jest głowica kulowa, nazywa się L H czterdzieści, zapewne dlatego, że kula ma średnicę czterdzieści milimetrów. To jest bardzo fajna głowica, jest znakomicie wykonana, perfekcyjnie wykończona, jest super ergonomiczna, może dlatego, że jest mocno inspirowana produktem pewnej amerykańskiej firmy, która wymyśliła to po prostu bardzo dobrze, więc z tą głowicą fotografuje się super przyjemnie. Mamy świetnie wyprofilowane, znakomite jakby w czuciu i dotyku pokrętło do, główne, głów, główne pokrętło do blokowania pozycji kuli. Mamy pokrętło, którym regulujemy to wstępne zakleszczenie kuli, czyli ono powoduje, że aparat nam nie spada w momencie, kiedy tym głównym pokrętłem go odblokujemy. Mamy też pokrętło do blokowania panoramy.
Na górze, w tym miejscu, gdzie mocujemy płytkę, mamy poziomicę, czyli super przydatna dla wszystkich fotografów, którzy chcą mieć ustalony precyzyjnie poziom. No i to pokrętło, którym, którym blokujemy płytkę, też jest super wygodnie wyprofilowane, mocno wystaje, świetny dostęp jest do niego i na samej powierzchni tej płytki tutaj mamy też podziałkę, która powoduje, że wraz, wraz z płytką statywową, którą tą, która tą podziałkę też ma, możemy precyzyjnie lewo, prawo kontrolować przesuw aparatu, co może się przydać w co najmniej kilku zastosowaniach, które przychodzą mi do głowy. Ciekawym elementem konstrukcyjnym głowicy jest też to, że można tą kulę łamać do pionu w dwóch pozycjach. Myślę, że to może, myślę, że to może być wygodne dla użytkowników, żeby zadecydować o tym, czy aparat ma być pochylony do pionu w jedną stronę, czy w drugą stronę. Płytka to oczywiście powszechnie stosowany dzisiaj na całym świecie standard Arca Swiss. Niby nic szczególnego, ale płytka jest naprawdę świetnie wykonana, bo śruba w porównaniu do płytek różnych innych, nawet naprawdę renomowanych producentów jest wykonana z, ze stali o naprawdę wysokiej twardości. Czuję się, że to nie jest jakiś dziwny stop, który się może rozlecieć przy każdej próbie silniejszego dokręcania tej śruby. Natomiast powierzchnia tej płytki to jest taka anoda, która naprawdę bardzo przyjemnie i tak z taką szorstkością lepką fajnie zakleszcza się na statywie. Nie ślizga się, także jeden mały ruch powoduje, że tego pokrętła do blokowania powoduje, że płytka naprawdę stabilnie blokuje się w jednym miejscu. Po prostu bardzo przyjemnie się tego używa. Na głowicy mamy też precyzyjną podziałkę, którą docenią fotografowie robiący panoramy. Ona umożliwia precyzyjne ustalenie skoku o stałą ilość stopni. Głowica jest przymocowana do statywu za pomocą gwintu. To jest oczywiście miara imperialna, trzy ósme cala. Fajną rzeczą jest to, że ten gwint jest mosiężny. To powoduje, że wytrzyma naprawdę wszystko. Jest to naprawdę przepięknie, bardzo precyzyjnie wykonane. Od strony, od strony statywu, i teraz znakomicie widać, jak ta korona statywu, jaka ona jest filigranowa, wąska, ale też bardzo sztywna. Od strony statywu mamy aż trzy blokady takie wkręcane od spodu, które stabilizują głowicę w jednym miejscu. U konkurencji, nawet tej z najwyższej półki, najczęściej ta głowica jest blokowana w jednym miejscu tylko przez jedną śrubę.
Kolejny element fajnie zaprojektowany tego statywu to blokady umożliwiające ustalenie kąta rozstawienia nóg. One działają w ten sposób i są tak zaprojektowane, że w tej powrotnej drodze same się blokują na kolejnych stopniach. To naprawdę działa bardzo fajnie, sprytnie. Warto zwrócić też uwagę na to, że podkładki, które, które są pomiędzy nogą a koroną statywu, są wykonane z mosiądzu. To bardzo fajnie wpływa na, na taki ruch tej nogi. Mosiądz jest samosmarujący się, ona naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie chodzi. Możemy też ustalić sobie sztywność tej nogi. W zestawie akcesoriów, o których też za chwilę, daje nam taki, taki klucz szwajcarski scyzoryk, którym właśnie możemy w terenie bardzo szybko tą nogę sztywniej dokręcić. Mamy tutaj też imbusiki, które służą do tego, żeby zafiksować głowicę do statywu. Mamy tutaj też taki płaski, śrubokrętowy klucz do tego, żeby przykręcić płytkę statywową do aparatu fotograficznego. Nie musimy szukać monety jednozłotowej w tylnej kieszeni spodni, mając przy sobie to bardzo sprytne, fajnie zaprojektowane narzędzie. Naprawdę duży plus. Nogi, wysokość blokujemy oczywiście pokrętłem. Komfort pracy bardzo przyjemny. Firma Leofoto chwali się też jednym szczegółem konstrukcyjnym. Mianowicie, kiedy odkręcimy całkowicie to pokrętło i wyjmiemy nogę na przykład po to, żeby raz na jakiś czas sprawdzić, czy nie dostała się do środku, nie wiem, jakaś woda, piasek, cokolwiek, to zauważymy, że ten element, który jest jakby prowadnicą, która jeździ w środku nogi, jest wykonany w taki sposób, że są dwa rowki, które, które, które prowadzą tą nogę w środku. W odróżnieniu od wielu innych statywów, gdzie ten rowek jest tylko jeden, ta prowadnica jest bardzo rachityczna i noga pod, może się obracać. W innych statywach bardzo często tak jest, szczególnie z upływem czasu. Tutaj wydaje mi się, że ten problem nie nastąpi nawet po wielu latach użytkowania. Naprawdę ta prowadnica jest bardzo solidna, rowek jest głęboki, od strony statywu zapewne są całkiem duże wypustki, więc ta noga bardzo sztywno i fajnie siedzi. No i potem jadąc w dół, kolejnym, ostatnim fajnym elementem, ciekawym nóg, o którym trzeba opowiedzieć, są te gumowe stopki. Są ciekawe dlatego, że są wyprofilowane w taki sposób, że w momencie, kiedy noga pod różnymi kątami styka się z powierzchnią, to tutaj mamy płaskie fasetki, także zawsze jakaś płaska powierzchnia tej stopki opiera się o podłogę. I warstwa gumy jest dość cienka, a pod spodem jest metalowy szkielet, czyli nie mamy grubej gumy, która powoduje, że ta wibracja jest dłużej wygaszana, tylko dosyć ciężko, cienką warstwę gumy na metalowym szkielecie. Bardzo fajnie zaprojektowana stopka z dużą taką uważnością. Podoba mi się to. Odkręcając tą gumową stopkę, zauważamy, że dostajemy tutaj jeszcze gumową szczelkę, która powoduje, że po pierwsze ta stopka sama z siebie się raczej nie odkręci, a zdarzało mi się to w innych statywach, oraz do środka nie dostanie się woda i zanieczyszczenia. Naprawdę y, lubię tą konstrukcję, bo wskazuje na to, że pomyślano o najdrobniejszych y, detalach. W zestawie dostajemy też metalowe kolce. Nie używałem tych kolców, ale na pewno spróbuję. Myślę, że właściwie w terenie, wszędzie poza domem, parkietem, dywanem te kolce będą się znakomicie spisywały, nie tylko na skałach. Warto dodać też, że Leofoto produkuje też kolce, które są zaprojektowane specjalnie do tego, żeby używać ich na lodzie, oraz kolce wykonane z tytanu po to, żeby ważyły trochę mniej i były bardziej cool. Po rozłożeniu nóg do tej pozycji zwróćmy uwagę na dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, dzięki temu, że statyw nie posiada kolumny centralnej, to mo- statyw można w najniższej pozycji po prostu całkowicie płasko położyć na ziemi, co może być bardzo przydatne. I z tego, że on tej kolumny centralnej nie ma, wynika jedna niedogodność, która przeszkadzała mi w trakcie używania tego statywu. Tak mały i lekki statyw wymaga absolutnie zawsze dociążenia. Kiedy rozstawiam go w miejscu, w którym fotografuję, przypinam aparat, zawsze, zawsze wieszam na takim statywie to, co mam ze sobą i to, co jest ciężkie, czyli najczęściej plecak, torbę fotograficzną. Dlatego, że dopiero wtedy ten bardzo lekki, niespełna dwukilogramowy statyw zaczyna należycie działać. On wytłumia drgania, jest stabilny wtedy, kiedy jest ciężki. No więc ponieważ statyw sam w sobie jest lekki, to trzeba go zawsze dociążyć. Więc w statywach, które mają kolumnę, na dole kolumny mamy przeważnie jakiś hak, do którego możemy przypiąć to obciążenie, torbę, torbę albo plecak. I ponieważ ta kolumna wystaje w dół, to bardzo łatwo jest tutaj przypiąć do tego statywu cokolwiek, co ma jakiś większy gabaryt. Natomiast w przypadku statywu bezkolumnowego, tutaj mamy taki zaczep malutki. Leofoto daje nam taki mały karabinczyk, który, który posłuży do tego, żeby przypiąć do statywu plecak. Natomiast Ta powierzchnia tutaj, to miejsce jego jest bardzo mało, w związku z czym absolutnie jest to niemożliwe, żeby przypiąć tutaj większy, większy plecak. I z tego powodu właśnie dorobiłem sobie taką małą przedłużkę. I na końcu tej przedłużki wieszam karabinczyk, który mam przypięty na stałe do, do uchwytu plecaka. Ja myślę, że to naprawdę drobiazg, ale Leofoto mogłoby tą pętelkę dodać nam w zestawie po to, żebyśmy nie musieli jej sami robić. Oprócz braku tej zawieszki, kolejnym drobnym, naprawdę drobnym mankamentem jest to, że nie podoba mi się do końca praca tego pokrętła z tego powodu, że gwint jest dość stromy. Stromy gwint działa tak, że mały ruch powoduje, że bardzo szybko zakręca się to, to pokrętło, bardzo szybko no, blokując nogę statywu. To wydaje się być pożądaną cechą, ale w praktyce oznacza to, że również bardzo łatwo jest odblokować ten statyw. W sensie ta siła, e, która jest potrzebna do zablokowania i odblokowania, jest mniejsza niż e, w innych statywach. Więc mniejszy ruch, ale też łatwiej przez przypadek odblokować. To drobiazg, można się do tego przyzwyczaić, po prostu mocniej zakręcając, ale z tego stromego gwintu też wynika to, że bardzo łatwo jednym ruchem odblokować wszystkie cztery nogi po to, żeby bardzo szybko ten statyw rozłożyć, więc coś za coś. Firma Leofoto pomyślała też o takich użytkownikach, którzy skreśliliby ten statyw, dlatego że nie posiada kolumny centralnej. W zestawie dostajemy więc taką przedłużkę, którą montujemy pomiędzy statywem a głowicą. Tak to wygląda. I dostajemy jakąś namiastkę funkcjonalności kolumny centralnej. Dostajemy też większą wysokość statywu o taką właśnie mniej więcej wartość. Przyznaję, że nie używałem jej, nie miałem takiej potrzeby, bo jak już powiedziałem, przy maksymalnym wyciągu nóg wizjer aparatu ląduje na wysokości mojego oka, ale niewykluczone, że, kiedy będę, że kiedyś będę potrzebował tego, tego zapasu, może na nierównym terenie, może tych parędziesiąt centymetrów wyżej i stanę na drabince, więc tą przedłużkę noszę ze sobą w pokrowcu od statywu. Dostajemy więc w zestawie pokrowiec, bardzo fajnie wykonany, bo ścianki mają bardzo przyjemną amortyzację z gąbki, więc statyw nie będzie się obijał, kiedy go wrzucimy luzem, nie wiem, do bagażnika na przykład. Tym, co wyróżnia markę Leofoto, jest to, że zbudowali ogromny system. W samej serii Ranger statywów jest naprawdę ogromna ilość. Różnią się ilością sekcji oraz grubością rurek, z których zbudowany jest statyw. Ten akurat statyw, rozszyfrujemy jego nazwę, trzysta dwadzieścia pięć oznacza, że Najgrubsza rura ma średnicę trzydziestu dwóch milimetrów, a piątka oznacza, że mamy pięć sekcji. Mamy więc też w ofercie Leofoto statywy z mniejszą ilością sekcji, mniejszą średnicą rurek, większą też jest jeden statyw z większą średnicą rurek niż ten właśnie, więc możemy dobrać statyw do takich zastosowań, jakie nam pasują. Tym, co podoba mi się w podejściu marki Leofoto, jest też to, że dostajemy cały system akcesoriów różnych, czasem na pierwszy rzut oka mało przydatnych, ale może się okazać, że właśnie komuś ten dokładnie element będzie potrzebny. Ja mam tutaj ze sobą dwa takie elementy. Jednym, jednym jest półkula poziomująca. Ta półkula poziomująca działa tak, że możemy pochylać głowicę plus minus bodajże piętnaście stopni, czyli możemy spowodować, że nawet w nierównym terenie głowica będzie ustawiona równolegle do podłoża. Pomoże nam w tym dodatkowa poziomica, która jest umieszczona tutaj. Taka półkula poziomująca znakomicie przyda się fotografom, którzy się zajmują pejzażem, robią panoramy, sklejają zdjęcia z wielu elementów, dlatego że po złapaniu poziomu ruchu głowicy leci bez przekosów. Bardzo przydatne urządzenie. Leofoto też ma w swojej ofercie statywy, które mają tą półkulę poziomującą wbudowaną w koronę statywu. Drugim akcesorium, które mam tutaj ze sobą, jest taka tyczka, którą montujemy tam, gdzie przed chwilą była głowica. I taka tyczka może nam być może w jakiś sposób zastąpić kolumnę centralną, prawda? Tylko trzeba uważać na to, że środek ciężkości jest wysunięty poza oś statywu. Z ciężkimi aparatami to może być pewnym problemem. Oczywiście głowica wraca tutaj, jest przymocowana do tej tyczki. Ona się pewnie może też przydać do fotografowania, nie wiem, makro. Mamy wtedy taki wysięg. Podsumowując, statyw Leofoto Ranger L S trzy dwa pięć C jest moim zdaniem statywem bardzo dobrym. E, świetnie wykonanym, precyzyjnie wykończonym, ładnym. Chyba nigdy wcześniej nie usłyszałem, słuchaj, masz e, ładny statyw, a w tym wypadku to się wydarzyło co najmniej kilka razy. Cenię sobie bardzo to, że mogę mieć statyw, który jest e, po rozłożeniu na maksymalną wysokość tak wysoki, że aparat wyląduje na wysokości mojego oka. Jest sztywny, więc mogę go używać z ciężkimi aparatami i jednocześnie nie urywa ramienia, ważąc poniżej dwóch kilogramów.
Jest też w tym statywie coś takiego, co powoduje, że się ma ochotę na więcej. Myślę, że to po prostu sposób, w jaki Leofoto ten statyw zaprojektowało i wykonało, więc przyznaję, że jedzie do mnie kolejny statyw, głowica i mam nadzieję, że za jakiś czas będę mógł się z Wami podzielić kolejnymi wrażeniami z ich użytkowania.